Szanowni Państwo, po raz szósty spotykamy się na pikniku husarskim na Dniach Tradycji Rzeczypospolitej.
Było blisko, cóż, trudno. Zaryzykuję, specjalnie dla Was. Ostatni numer na Dniach Tradycji Rzeczpospolitej będzie tak.
To jest ważny dzień dla Pułtuska, dla Domu Polonii, dla naszego zamku, że przybywają do nas coraz większe rzesze turystów, nie tylko mieszkańców, by razem z nami uczcić tą Wiktorię Wiedeńską, która 336 lat temu była bardzo ważnym wydarzeniem historii Europy i świata.
Można robić zdjęcia, tylko nie puszczajcie na żywo tego na YouTube'a czy tych innych social mediach. Dziękujemy bardzo, łucznicy konni pozdrawiają Pułtusk.
Cieszymy się bardzo, że taka duża publiczność towarzyszy nam każdego dnia, bo wczoraj i dzisiaj również.
Dziękujemy za wspólną zabawę. Jeśli ktoś chciałby dowiedzieć się, jak strzelać z łuku konno, to zapraszamy na spotkanie z Jankiem i z Anią.
Cieszymy się też dlatego, że ta idea zbudowania tego wydarzenia stała u podstaw Chluby Oręża Polskiego, Chluby Husarii, która przez 160 lat była armią niezwyciężoną na europejskim kontynencie.
Jak zacząć strzelać z ziemi konno? Można przybić piątki, runda honorowa. Anna Sokulska, Jan Pomaski. Za tydzień w Białymstoku zawody łucznictwa konnego. Za 3 tygodnie nasi łucznicy startują w Francji na trzeciej rundzie Pucharu Europy.
Chcemy pielęgnować tradycję husarską, chcemy pielęgnować tradycję patriotyczną z tym związaną i chcemy oddać cześć tym wszystkim pokoleniom, które przed nami walczyły o wolną Polskę, o wolną Rzeczypospolitą.
Jeżeli się podobało, dajcie lajka, wspierajcie ich w internetach. Dziękujemy bardzo i zapraszamy na kolejne atrakcje.
I ten dzień właśnie jest po to, byśmy młodym osobom, dzieciom, ale młodzieży również i dorosłym uzmysłowili, jak ważna była
Do widzenia.
A tym najdzielniejszym z dzielnych był Michał Sanczenko,
husaria, jak ważny był patriotyzm wtedy i dzisiaj jest ważny i żebyśmy pamiętali, że to wszystko, co stanowiło sile Rzeczypospolitej, to było oręże wojskowe, ale to też była wiara nasza chrześcijańska, katolicka, na której straży stała husaria, choćby zwyciężając pod Wiedniem Turków, którzy w swoim pędzie chcieli zdobyć całą Europę, podporządkować swojej religii.
ANN Archery. Emocje rosną, proszę Państwa. To jak na pewno Państwo zapamiętali, a jeżeli nie, to przypomnę, że za chwilę po prostu burda szlachecka. Ale chwila odpoczynku.
Dlatego ta idea stąd się właśnie bierze, że chcemy w Pułtusku pielęgnować tę tradycję, tym bardziej, że biskup Dąbski wtedy właśnie w czasach husarii, w czasie Wiktorii Wiedeńskiej, wystawiając dwie chorągwie do wojny, był jednym z nielicznych biskupów, którzy oprócz husarii koronnej wzięły udział w tej bitwie, w bitwie zwycięskiej. Trzeba też powiedzieć, że z przekazów, opisów tej bitwy wiemy, że właśnie nasza husaria z diecezji płockiej, z chorągwi biskupa Dąbskiego była pierwsza w namiocie wezyra. Czyli jakby pierwsza zdobyła ten ważny element przecież każdej bitwy, każdej wojny.
Serdecznie dziękujemy wszystkim Państwu za obecność, mediom, gościom spoza Pułtuska, mieszkańcom Pułtuska, że towarzyszyli nam wczoraj. Kilka tysięcy osób na błoniach miejskich, rekonstrukcja bitwy, a dzisiaj piknik husarski tutaj na błoniach zamkowych.
Proszę Państwa, jeszcze możemy podziwiać piękną parę Michała i Anię.
Bardzo dziękujemy.